Cześć, tu Justyna i dziś zapraszam na filmik, w którym pokażę Wam moje zakupy z Eveline, a wśród nich mystery box, który jest po prostu dołączony. Nie ma co przedłużać, zaczynam. Przesyłeczka jest tak zapakowana. Co my tutaj mamy? Po pierwsze zamówiłam sobie taki błyszczyk, który ma tam teoretycznie powiększać usta. Zobaczymy. O, ładny kolorek. Kolejne co kupiłam to taki korektor. Ja sobie kupiłam chyba numerek 02, o ile dobrze pamiętam. Tak, 02. 02. A, to chyba była maseczka nawilżająca. Tak, maseczka nawilżająca w płachcie, mam dwie, dlatego że jedna pójdzie na rozdanie dla Was. Kupiłam sobie też te płynne płatki pod oczy, bo moje jeszcze mam i mi się super sprawdzają i dlatego sobie zakupiłam drugie. Krem maska do rąk na rozdanie dla Was. A tego nie zamawiałam. Ale to chyba miał być jakiś tam produkt właśnie za to, że się wydaje jakąś tam kwotę. Co to jest? Pogrubiająco wydłużający tusz do rzęs. Ok. Kupiłam sobie normalizującą piankę do mycia twarzy. Jak wykończę tą piankę, którą obecnie używam, to ta będzie jej następcą. Kupiłam też nawilżająco matujący żel do twarzy. Skoro te płatki pod oczy mi się sprawdziły, to to jest właśnie ta sama seria. Zaraz zobaczcie, to jest ta sama seria, więc chętnie wypróbuję. Kupiłam też żel aloesowy. Ja go mam i mi się sprawdza, więc ten będzie dla Was. I jeszcze coś, co będzie dla Was, czyli hydrożelowe płatki pod oczy. I mam jeszcze dwa podkłady Wonder Match i mam Liquid Control. Tego używam już wielokrotnie, to już moja któraś tam butelka z kolei, a ten kupiłam sobie ponownie po raz drugi, bo poprzednik się właśnie kończy.
No dobra, to chyba byłoby na tyle. I został mi jeszcze ten box. Mystery box. On był też dodawany właśnie do zakupów po wpisaniu kodu. Nie wiem, co jest w tym mystery boxie i teraz sprawdzę to razem z Wami. Ok. Węglowe płatki oczyszczające na nos. Ok. Ciekawy produkt. Nie wiem, co to. Nie widziałam jeszcze. O, to jest też korektor. Liquid Camouflage. Czy to jest jakiś mniejszy? Nie wiem, czy to nie jest jakby w parze do tego. Fajnie, korektor. Jakaś taka niby miniaturka, nie wiem. No, co tu jeszcze jest? Ok. Kolejny tusz, Extra Lashes, czyli jeden z tych tuszy, który tutaj będzie, po prostu pójdzie dla Was, a drugi zostawię sobie. O, co tutaj? O, nie chce coś wyjść. Okej. Paletka cieni do powiek. Okej. Wiecie co? Nie będę jej otwierać. Kolory ma właśnie takie nudziakowe. Myślę, że całkiem ładne. Natomiast ja na chwilę obecną mam kilka otwartych paletek i chyba ją po prostu Wam oddam. Także taką paletkę jeszcze mam. Czy to już będzie wszystko? Tak, to jest wszystko. Chyba były te 4 produkty, także super, bardzo fajnie. Nie spodziewałam się tutaj paletki. Okej, jestem pod wrażeniem. Myślę, że ten box jest bardzo fajny. Zwłaszcza, że był dodawany w naprawdę atrakcyjnej cenie. I co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że taki krótki filmik Wam się podobał. Jeśli tak było, zostawcie dla mnie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. I chciałam też podziękować tym osobom, które ostatnio do mnie przybyły. Fajnie, że jesteście. Do następnego. Pa!